I nie tylko pozywa tych chińskich influencerów, ale również oferuje zwykłym ludziom pieniądze za to, żeby donosili na tych, którzy mówią źle o B Y D. I co będzie, jeżeli te firmy będą na świecie stosowały takie same praktyki, jak stosują w Chinach? Pod filmem, w którym zapowiadałem recenzję B Y D Dolphin Surfa, który jest od niedzieli na kanale, jeżeli nie widzieliście, to zapraszam serdecznie, pojawił się taki komentarz. Kuba, czy testując B Y D trzeba podpisać umowę, o której mówi JayEmm? I tu jest link do filmu JayEmm, który obejrzałem w całości i który nosi tytuł Szybko, zobacz to przed ich prawnikami. Niewiarygodne praktyki biznesowe B Y D. Szybko biorę łyka tego napoju, tonik, kostki kawy. Dzisiaj jest bardzo gorąco, to bardzo pomaga. I zapraszam na kolejny odcinek Znośnego Ekspresso. JayEmm to brytyjski youtuber motoryzacyjny i on nagrał taki film, w którym opowiada o premierze B Y D w pierwszej części tego filmu, bo tam jest wiele wątków. E, I to jest premiera właśnie tego samochodu, który ja testowałem, czyli B Y D Dolphin Surf. I mówi o tym, że B Y D ma taką taktykę, że zaprasza influencerów, płaci im za to, e, że są na tym evencie i też płaci im za to, żeby nagrali materiały. Ale wcześniej każe im podpisać specjalne papiery, zgodnie z którymi ci influencerzy muszą przed publikacją swoich materiałów przekazać je do akceptacji firmie B Y D. I jeżeli coś w tych materiałach się firmie B Y D nie spodoba, no to muszą to zmienić przed publikacją, albo wyciąć, albo coś dodać. No, można by powiedzieć, że przygotowują reklamę dla B Y D, a nie swój własny materiał. Ale większość influencerów się na to godzi, no bo za to dostają pieniądze. I teraz, czy ja podpisałem taki papier? No wszyscy, którzy widzieli, e, materiał niedzielny, pewnie domyślą się, że nie. Po pierwsze dlatego, że nie był to materiał z imprezy B Y D. Po drugie dlatego, że pożyczyłem ten samochód od dystrybutora, który zresztą <laughs> bardzo agresywnie okleił to auto. Tak agresywnie, że nie dało się go nagrać bez pokazywania, e, co to za dystrybutor. Ale też ktoś może powiedzieć, no to pewnie ten dystrybutor ci zapłacił, jeszcze kazał ci powiedzieć to, co oni chcieli, żebyś powiedział. No nie, znowu, jeżeli widzieliście ten materiał, to nie muszę nawet się przed tym bronić. Dostałem kluczyki i usłyszałem dobrej zabawy. I jeżeli temu dystrybutorowi się nie będzie podobało to, co nagrałem, to po prostu następnym razem nie pożyczy mi samochodu i wielkie Michale, ja nie jestem na szczęście recenzentem samochodów, mogę sobie raz na jakiś czas zrecenzować samochód elektryczny. Jeżeli będę chciał zrecenzować inny samochód elektryczny, to znajdę sposób, żeby go mieć. W każdym razie, dla Jaya to jest problem, dlatego on nie udał się na tę imprezę i ja to szanuję. Ale jest parę rzeczy, które nie są dla niego problemem, o których mówi, e, zaraz po tym, kiedy poruszył temat, e, wydarzenia B Y D. On uważa, że nie ma nic złego w tym, że firmy płacą za jego przelot i płacą za jego ewentualnie hotel. I też pewnie za jedzenie, czego już nie powiedział, ale tak to z reguły jest.
I ja uważam, że ta praktyka, mimo że jest traktowana przez wszystkich dziennikarzy w Polsce jako, i, i zresztą w Europie i na świecie raczej też, jako taki standard, uważam, że to nie jest najlepsza praktyka. Chyba Rockefeller albo jakiś inny milioner, czy też miliarder powiedział kiedyś, że najlepszym przekupstwem jest zaproszenie kogoś na imprezę i zapłacenie mu za to wszystko, bo on wtedy czuje, że musi się odwdzięczyć. I nawet mam dla was przykład. Jest tam napisane poufne. Dzień dobry panie Jakubie. W imieniu, tutaj nazwa firmy, nie mogę podać, chcielibyśmy zaprosić pana na tegoroczną edycję, nie mogę wam powiedzieć czego, która odbędzie się, nie powiem kiedy dla bezpieczeństwa, w wyjątkowym miejscu, na Hawajach. I wiem, że gdybym sam miał polecieć na Hawaje, na takich zasadach jak firmy zabierają dziennikarzy na Hawaje, to za biznes klasę, za hotel, pewnie co najmniej pięciogwiazdkowy, za żarcie zapłaciłbym z dwadzieścia tysięcy. Dla mnie oczywiste jest, że ja nie przyjmuję takich ofert, ale wydaje mi się, że to jest właśnie dobra miara. Jeżeli ja muszę wydać te dwadzieścia tysięcy, liczmy nawet dziesięć, bo polecę ekonomii, będę spał w jakimś gorszym hotelu i e, pójdę na tę imprezę i, i będę tylko zajmował się tym, co jest dla mnie e, technologicznie interesujące, a nie będę chodził na jakieś tam kolacyjki, no to to dziesięć tysięcy i tak nie jest warte tego wydarzenia, więc to jest taka miara, którą potrafię przyłożyć i powiedzieć, dobra, nie dziękuję. Natomiast to nie jest clue tego, o czym mówi Jay, bo JayEmm w dalszej części swojego filmu przechodzi do czegoś trochę bardziej niepokojącego, przynajmniej dla niego. Otóż mówi o przypadkach w Chinach, gdzie B Y D pozywa chińskich influencerów za to, że wypowiadają się źle o samochodach B Y D. I nie tylko pozywa tych chińskich influencerów, ale również oferuje zwykłym ludziom pieniądze za to, żeby donosili na tych, którzy mówią źle o B Y D. Myślę, że bardzo dużo złego robią influencerzy amerykańscy, influencerzy europejscy oraz influencerzy polscy, którzy jeżdżą do Chin i mówią o tym, e, słuchajcie, to jest fantastyczny kraj, to jest tak rozwinięty technologicznie kraj, co do tego nie mam wątpliwości. Natomiast przyjeżdżając z kultury tak zwanej zachodniej, nazywajmy ją już bardzo tak ogólnie, no to nie sposób nie zwrócić uwagi na to, że jednak u nich panują pewne zasady komunistyczne i że jednostka traktowana jest dużo gorzej i że nie ma tam czegoś takiego jak dziennikarstwo. Więc dla nich, jeżeli w ich kulturze, jeżeli ktoś coś napisze złego albo nagra zły film o B Y D, to oni to odbierają jako atak na ich firmę, a ta ich firma musi być powiązana z państwem przecież, bo takie są zasady w Chinach, że możesz mieć firmę prywatną pod warunkiem, że państwo patrzy łaskawym okiem, czyli musisz zatrudnić tam dwóch, trzech panów komunistów, żeby po prostu w twojej firmie robili nic, tylko pilnowali, żebyś zgodnie z linią partii działał. Więc To jest po prostu inna kultura. Natomiast argument kolejny Jaya jest dość istotny. Rzeczywiście te firmy motoryzacyjne zaleją cały świat. I co będzie, jeżeli te firmy będą na świecie stosowały takie same praktyki, jak stosują w Chinach? No nic nowego, ponieważ firmy europejskie i amerykańskie już stosują <laughs> takie praktyki w naszej części świata. I jeżeli nie widzieliście, to polecam jeden z ostatnich filmów Linus Tech Tips o niezależnych recenzentach oczyszczaczy powietrza. I firma produkująca takie oczyszczacze ich ostatnio pozwała. I w wyniku tego pozwu YouTube usunął im film, który był uczciwą recenzją tego oczyszczacza, a Google usunęło wynik wyszukiwania, który prowadził do ich e, pisanej recenzji tego. Więc Google razem z YouTube'em po prostu stwierdzili, umywamy rączki, był pozew, nie nasza sprawa, najwyraźniej coś tu śmierdzi. W związku z czym duży gigant, z którym nie jesteś w stanie walczyć, no spotykamy się na tej platformie, gdyby właściciele tej platformy nagle stwierdzili, a Klawiter nam nie pasuje, no to po prostu bym przestał tutaj funkcjonować, przestałbym istnieć, nie miałbym nic do powiedzenia. E, więc ci ludzie są po stronie firmy, która używa prawników do takiego siłowego e, zwalczania ludzi, którzy robią uczciwe recenzje i to się dzieje w Ameryce. I co mamy teraz? Pojechać tam do Chin i powiedzieć, słuchajcie, my jesteśmy trochę bardziej porządni, bo jesteśmy trochę bardziej biali? Takie tradycyjne dziennikarstwo ma się beznadziejnie, o czym nagrywałem film w zeszłym tygodniu. Natomiast jest to rozproszone dziennikarstwo i Jay jest jednym z przedstawicieli takiego dziennikarstwa i cieszę się, że stara się iść w dobrym kierunku i więcej takich dziennikarzy, czy też takich youtuberów, czy takich twórców prawdopodobnie się pojawi w ciągu najbliższych miesięcy czy lat, ponieważ jest to naturalna konsekwencja tego, co się dzieje. Nie ufamy już influencerom, a z drugiej strony mamy też użytkowników, których bardzo łatwo przekupić. No przecież te wszystkie komentarze pozytywne na Amazonie, czy na AliExpress, czy gdziekolwiek indziej, to są zapłacone jakimś kuponem, jakąś <laughs> zniżką albo jakimś wypłaceniem pieniędzy na twoje konto potem, jak zakupiłeś ten produkt, albo nawet darmowym produktem. Ale też są normalni użytkownicy na różnych forach, na Reddicie, którzy fajne rzeczy piszą, wartościowe i używając A I możemy takich rzeczy szybko wyszukać i, i dojść do tego i dostać właściwie całkiem rzeczową opinię. To, co jest ciekawe, to co w tej chwili urasta, no to ten mikroinfluencerski świat, czyli twórcy, którzy mają stosunkowo mało widzów, czy też czytelników, ale muszą bardzo o nich dbać i ci czytelnicy, czy też widzowie w zamian za to, że ci twórcy są uczciwi, są w stanie w jakiś sposób tych twórców sponsorować. Czy zrobią to na Patronite, czy kupią im wirtualną kawę, czy w jakikolwiek inny sposób będą ich wspierać, to to jest przestrzeń, która wydaje mi się, że będzie się rozwijać.
I tam będziemy szukać prawdziwych informacji na temat B Y D czy innych, a kiedy ktoś będzie chciał takich ludzi pozywać, no to ta ich społeczność uderzy do innej społeczności i kulą śniegową, tak jak w przypadku Linus Tech Tips. Będziemy w stanie takich ludzi na pewno obronić. I odpowiadając wreszcie na pytanie, które postawiłem na samym początku tego odcinka, to znaczy, czy chińskie firmy motoryzacyjne zepsują nam dziennikarstwo w Europie? Myślę, że inne firmy chińskie już dawno to zrobiły, do spółki z firmami amerykańskimi, do spółki z firmami europejskimi, ale spokojnie, w tak spolaryzowanym świecie, w jakim żyjemy, gdzie każdy ma inne zdanie i gotowy jest zabić tego drugiego, żeby tylko jego było na górze, to na pewno nie będzie jednego frontu. Zapytaj dowolnego faceta, co sądzi o samochodach elektrycznych na ulicy, a potem zatrzymaj drugiego faceta, powie ci dokładnie coś innego. Także myślę, że jesteśmy bezpieczni, a rynek te chińskie fury zweryfikuje. Jak te chińskie fury już wyprą wszystkie inne fury, czyli europejskie i amerykańskie z naszego rynku, to wtedy zdrożeją i sobie pomyślimy, cholera, kiedyś to były czasy. Nie wiem, czy kiedykolwiek skończyłem mądry odcinek. Do zobaczenia w kolejnym.